Cześć, witam serdecznie na wielkim rozdaniu z okazji tysiąca subskrypcji naszego kanału. Dziękuję ślicznie za wszystkie subki, łapeczki, komentarze. Mam nadzieję, że będzie ich jeszcze, jeszcze więcej. I uwaga, dzisiaj nie będzie drapingu. Zobaczcie, może mam całą paczkę playbooka. Może za tydzień podrapiemy. Co Wy na to? Dajcie znać. Ja już nie mogę się doczekać. Playbook, książeczka za trzydzieści złotych już czeka do zdrapania. I uwaga, rozdanie dla Was, dla naszych subskrybentów. Mamy do wyboru aż pięć nagród. Zestaw numer jeden, zestaw numer dwa, zestaw numer trzy i zestaw numer cztery, a ostatni zestaw numer pięć. Zobaczcie sami. Zapraszam do wyboru. Zostawcie komentarzu. Wasz wybór. Zdecydujcie, co chcecie dostać. Zestaw numer jeden jest to torebka na ramię. Do tego mamy kosmetyki pielęgnacyjne. Także zestaw numer jeden jest pielęgnacyjny, można tak powiedzieć. Oprócz tego jest jeszcze spineczka, tusz do rzęs, balsam do ust, żel pod prysznic, peeling do ciała, frotka. To jest mydełko nowość z Nivea do mycia twarzy, krem nawilżający z firmy Yves Rocher. Jest to y, rumiankowy krem, płatki do zmywania demakijażu, wielokrotnego użycia, tusz do rzęs z firmy Essence oraz maseczka do twarzy. Także jeśli wybieracie ten zestaw, wpisujecie w komentarzu zestaw numer jeden. Zestaw numer dwa. W zestawie kryje się Estée Lauder paletka cieni plus bronzer z lusterkiem, także bardzo fajny prezent. Babor ampułki do twarzy, również z tej samej firmy jest na noc peeling do twarzy piętnaście mililitrów i z pielęgnacji jeszcze mamy tutaj miniaturkę serum Lancome. Do makijażu z firmy Gosh kredka czarna do oczu oraz Bombastic mocno pogrubiająca maskara. Do tego bransoletka na stopę posrebrzana oraz Yves Rocher, zapach od Yves Rocher najnowszy trzydzieści mililitrów. Także jeśli podoba Wam się zestaw, wpisujecie w komentarzu zestaw numer dwa. Teraz coś dla panów, zestaw numer trzy, typowo męski. Uwaga, uwaga panowie, jeżeli wybieracie ten zestaw, wpisujecie w komentarzu zestaw numer trzy. A co się w nim kryje?
Specjalnie dla Was dokupiłam do tego zestawu jakiś ciekawy zapach. Shawn Mendes. Tak pan ten wygląda. Jest to kanadyjski piosenkarz. Nawet przesłuchałam jego przedostatni hit. <laughs> Także jeśli znacie i macie ochotę wygrać ten zestaw dla tej jednej perfumki, jest to trzydzieści mililitrów Shawn Mendes Signature dwa. Także zapraszam. A jeszcze tutaj się kryje kostka myjąca do ciała. Coś można nowego przetestować pod prysznicem. Pasta do zębów, krem do rąk, również zapach, toaletowa woda, kaktus w takim ciekawym opakowaniu. Tam się kryje flakon. Żel pod prysznic Bioderm siedemdziesiąt pięć mililitrów. Tu mamy na oczy opaskę, żeby nas światełko nie raziło, coś na noc. Oraz jeszcze dużo innych do przetestowania zapachów męskich, między innymi Prada, Jean-Paul Gaultier. Także do dzieła, panowie, jeśli wybieracie ten zestaw, wpisujemy numer trzy. Zestaw numer cztery, jak widzicie, taki bardziej kolorowy, fioletowy, a w nim kryje się między innymi Yves Rocher paletka cieni z lusterkiem. Do tego mamy dwa zapachy. Jeden miniaturka Lancome, a drugi cały w opakowaniu mamy sześćdziesiąt mililitrów flakonik. Do tego krem Yves Rocher do rąk, kulki zapachowe do kąpieli, krem również z D M u, piękny, przepiękny zapach, maseczka do twarzy w płachcie L'Oreal oraz coś z biżuterii, dwie spineczki pod kolor, żeby było fioletowo i do tego z kryształkami Swarovskiego bransoletka na rękę. I jeśli Wam się podoba ten zestaw, wpiszcie w komentarzu zestaw numer cztery. I już niestety ostatni zestaw, a jest to koperta niespodzianka. A w kopercie jest ukryta niespodzianka. Także jeśli wybieracie zestaw numer pięć, jest to koperta niespodzianka. Wybór należy do Was. Czy numer jeden, czy numer dwa, czy numer trzy, cztery, a może pięć. Zapraszam na wielkie rozdanie. Losowanie już za tydzień w sobotę. Nie przegapcie, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, lajka pod tym filmikiem i do zobaczenia. Życzę powodzenia. Trzymajcie się, cześć!